Co panu dał tak naprawdę ten triumf w pana życiu, ale też w życiu zawodowym i prywatnym? Nie, ten triumf, zwycięstwo etapowe i trzecie miejsce w Tour de France. To miało jakieś istotne przełożenie?
Że marzenia się spełniają i wszystko, i wszystko, wszystko, co się dobrze zaplanuje, można sukcesem skończyć yy, i zrealizować.
Okej, to już ustaliliśmy. Marzenie się spełniło, ale co jeszcze? Mhm.
Yy, jest to na pewno takie docenienie swojej ciężkiej pracy przez wiele lat, że praca, praca, ale jednocześnie ten wynik ostateczny daje satysfakcję, takie spełnienie.
Mhm. To ma przełożenie też finansowe?
No finanse zawsze, jak się wygrywa, to finanse są, o tym się nie powinno mówić, że jak ktoś strzeli bramkę, tak samo ma premię.
No tak, ale jakie to były... Nie pytam o kwoty. Ja wiem, ale jakie to były kwoty? Nie pytam, jakie to były kwoty, tylko czy tamte premie z dziewięćdziesiątego trzeciego roku były porównywalne, jakbyśmy sobie to przełożyli na dzisiejsze ceny, nie wiem, paliwa i tak dalej, życia, z tymi dzisiejszymi, które, które dostają kolarze, czy nie?
Nie, wtedy było większe przełożenie, bo domy były tańsze, metr mieszkania kosztował tysiąc dolarów, a czy tam niecałe nawet e, wtedy, a teraz kosztuje na przykład dwa tysiące, nie?
Aha. Mhm.
A e, no, myślę, że wtedy więcej się, e, więcej rzeczy można było kupić w dziewięćdziesiątym trzecim roku e, za te pieniądze.
Mhm. Pan startował, jeździł w epoce E P O, prawda?
E P O, powiem szczerze, to tak na wielką skalę to wyszło tak dziewięćdziesiąty siódmy, ósmy.
Mhm. A już wtedy się o tym mówiło, czy nie?
W kulisach czasami było, że, że ktoś tam jakieś takie środki na stymulację czerwonych ciałek i tak dalej, ale trzeba powiedzieć, że część sportowców miało prywatnych lekarzy, tak jak teraz to widać te, te afery w różnych dyscyplinach.
Mhm.
To jest sztab ludzi, to jest jeden, dwóch lekarzy, psycholog, przykład tutaj Armstronga, to, to było około dwudziestu ludzi koło niego chodziło, żeby on był super przygotowany, a jednocześnie no, poszedł na skróty, nie?
Mhm. Właśnie, jak pan to ocenia? Bo widziałem pańskie wypowiedzi jeszcze, kiedy nie, nie udowodniono w pełni, czy też Armstrong się nie przyznał, że pan w niego wierzy, że pan wierzy w to, że on jest niewinny.
Do pewnego czasu go broniłem, bo nie chciało mi się wierzyć.
No właśnie.
Nigdy go jakby na żyw-, na, na, nie chwycił na dopingu. Te wszystkie próbki, które były, to były tylko poszlaki. I myślałem, że chcą go wrobić, ale jak się przyznał sam, no to już sorry, no, z, zmienił zdanie i e, widocznie e, jest taka prawda.
Mhm.
Jak już sam powiedział, no to ja znam to bardziej z recenzji i z sytuacji, czy on jest e, Czysty czy nie, no to on sam wie najlepiej.
Mhm.
No, tutaj oszukiwał, można powiedzieć, nie tylko sportowców, kolegów z drużyny, ale też i kibiców, bo szkoda, że tak się stało, bo ta legenda, która była siedem lat pod rząd wygrać Tour de France, było to podejrzenie, że może coś tam być nie tak, ale
Mhm. Ale pan naprawdę nie, właśnie, nie, nie przypuszcza, że tak może być? Bo po cichu wszyscy mówili, że on bierze.
no to, to jest tak samo.
Pan jeździł na tych trasach. Pan to zna.
Ale, ale on odbiegał całkowicie. Ja się z nim ścigałem w dziewięćdziesiątym na przykład trzecim roku. On wygrał jeden etap na, na Tour de France jako młody chłopak.
Mhm.
Wygrał na finiszu z chłopak, ze starszymi, z Roachem, z takimi nazwiskami jak Alcala i ofiniszował ich w takiej grupce w, w ucieczce na jednym etapie chyba dziewiątym i później się wycofał.
Mhm.
Później został mistrzem świata w Oslo i był spontaniczny, on był taki zadziora, taki można powiedzieć nieustępliwy.
Mhm.
Miał charakter do, do wygrywania. No tylko w Szwajcarii nawet później, jak startowaliśmy w dziewięćdziesiątym chyba czwartym albo piątym roku, ja byłem trzeci, on był czwartym, męczył się tak samo jak ja, ale później jak już ja zakończyłem karierę, widziałem, że on właściwie po tej chorobie raka, to on fruwa, nie? On właściwie odbiega, kiedy chce, to sobie odjeżdża, jak maszyna jechał.
Mhm.
Każdy był zdumiony, że, że po tej chorobie tak wrócił. No i kulisy były inne teraz, po latach się okazuje. Nie?